Zapraszam na G dwa A, gdzie znajdziecie gry w dobrych cenach. Link w opisie.
Lubisz oglądać shoty z roleplay? To pamiętaj, że streamuję codziennie od poniedziałku do piątku na Facebooku.
Moglibyście nas zostawić w trójkę?
Tak, pewnie, że tak.
Jasne, że tak.
Pewnie, że tak.
Powodzenia, ojciec!
Coś wymyśliła znowu.
Nic nie wymyśliłam. Chciałam się po prostu przedstawić
A,
prostemu ojcu, tak?
Bob! I, a nie, nie, przedostatnie z Riota, dobra.
To co,
Dobra, Judson, ostatniego walnij, ostatniego.
Mów czarna kiedy?
Co to za brabus?
Dawaj, Judy.
Co to za brabus?
Nie wiem, nie wiem, ale kontroluję.
Willu prawdopodobnie ogląda.
Nie krępuj się, Judy, miejscówka jest kozak.
Dawaj, czarna.
Dawaj, czarna, Lecisz!
Normalnie pituj ostatniego.
I tutaj uważajcie, macie już po prawej górki, już mogą być agresywnie na te górki nastawieni.
Dobra, dobra. I wysiadamy, wysiadamy.
Stawiają się.
O dobra.
Spokojnie,
Spokojnie, czarna, spokojnie, spokojnie, czarna.
Stary, na spokojnie, zmienimy pozycję.
G M C Yellow Jack.
Wsiadamy, wsiadamy.
Butlę wypierdoli.
Widzisz? Czemu nie pojechali, kurwa?
Nie wiem, nie mają opona.
Bo im opon nie przebiliśmy.
Tam jest...
Przebiłem.
Yellow Jacku się będą bunkrować.
To nie wiem.
Jest ich dużo na tym Yellow Jack.
No zajeżdżamy stąd i wysiadka.
Duża ta butla jest do, do wyjebania.
Czekam aż kierowca wysiądzie.
No.
Kurwa, musimy podjechać bliżej chyba. Albo dobiegamy. Dobra.
Front, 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 front,
Biegniemy, biegniemy, dawaj.
Dziadek, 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 dziadek.
Z tyłu też uważaj.
Dziadzia.
Dawaj, musimy dać radę.
Dawaj do Kamaczu, Miki, dawaj, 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 dawaj.
Uważaj tutaj.
Dobra, nieważne, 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 nieważne.
Po lewej, po lewej, przy rajocie. Jeden tu. Pająk jeden od lewej odbiega.
Skąd? Biegnę.
Jest, jest, jest.
Osłaniaj mi, biorę za morza.
No cóż.
Dawaj, kumpela przez ulicę.
Lecę za tobą.
Opona, po opona.
Ten gdzie jedzie?
Nie ma, jedzie dalej z oponami.
Z rajotem po trawie bez opon.
Dziadzia, skupiamy się na Yellow Jacku.
Wbijamy się stąd krótko.
Uważaj, uważaj,
Mam jak.
Leży.
Nice, zajebiście.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj do środka.
Przy wejściu, przy wejściu, przy wejściu!
Cofaj się, pająk, cofaj.
Ostali tam mocno
Lecimy, lecimy z dziadkiem.
Jestem za tobą, pająk, dziesięć metrów.
Czarna
Jest za, za kamperem, jest za kamperem, jest schować.
Dobra, dobra.
Dobra, dawaj, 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 siadaj do Kamaczu.
Od lewej idę, od lewej
Leży, leży.
Nice, close.
Czarna plecy.
Spokojnie, spokojnie, poczekaj, poczekaj. Wbiegają, wbiegają.
Dziadek mi padł.
Wsiadł do rejatu.
Stary, żyjesz?
Żyję.
Jeden plecy schody.
Jeden cały czas siedzi w rajotce.
Gdzie on kurwa?
No,
Dawaj, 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 dawaj.
Leży jeden.
Za daleko jesteśmy.
W środku, w środku, w barze.
Tylko w barze już zostali?
Jeden rajot.
Jeszcze Przy nas.
Jeden leży.
Nice.
Przy butli leży i jeden jest na pewno w środku jeszcze.
Jedna rajota, jo?
Jo. My stoimy przy tym rajotce.
Dobra, dobra.
Od frontu uważajcie, w środku jest jeden.
W środku dwóch.
To co oni? Nie po sobie, nie po sobie, nie po sobie.
Chyba położyłem jednego.
Spokojnie.
Nie wbiegaj mi pod lufę, ej.
Dostał down za barem.
Oprócz...
No kurwa, nie wbiegaj pod lufę!
Jeden nie chce kompletnie wyjść z rajotu.
Ale żoja. Pilnujcie tej rajoty.
Zmieniam cię.
Czarna próbuje cały.
Spokojnie tam pod tym barem. We dwóch maksymalnie, bo za dużo nas tam było.
Wyszedł z rajoty.
Biegnę do was.
Zdją, zdjęty, zdjęty, zdjęty.
Nice.
Dobrze.
Pilnuję środka.
Drugi down.
Pająk, dawaj od tyłu.
Dobra.
Tam w tym środku jest ich dwóch.
To kurwa, nie
Dobra,
Zostaliście tylko wy dwa i poddajcie się.
Nie wiem, warto?
Poddajcie się, to przeżyjecie.
Zmieniam cię.
Dobra, kruk, dawaj, zmiana.
Dobra, zmieniam je, ładuję. Wjechać im tam w sumie we trójkę oni mają pistolet po prostu. We trójkę byśmy tam wjechali. Albo
Nigdzie nie wjeżdżamy.
Wjeżdżamy?
Nie wjeżdżamy, skończy im się amunicja, spokojnie. Za łatwo? To jest tylko event, no tu my nic na tym nie zarobimy, tylko tyle, że, że chłopa uwolnimy wirtualnego.
Dostał mocno, dostał mocno ten jeden tam, wychylił przez lat.
Spokojnie, nie wybiegajcie tam, za dużo, za blisko jesteście siebie. Trzech, kurwa, stoicie. Bo sobie po łbach będziecie strzelać, spokojnie.
Czarna?
Na daszku jestem, już schodzę.
Idziecie?
Dobra, co z tym przewożonym?
No już jedziemy do niego.
Idziemy do
Idę z wami.
No kurwa!
Jak coś to kruku mów, zmienię cię.
Ej!
Co to?
No rusz się!
No to teraz sobie mogą siedzieć.
Dobra, odsuńcie się od drzwi.
Dostał mocno, dostał bardzo mocno.
Dobra, ja z Krukiem tu zostajemy, wy się już zajmujcie zatrzymanym i naszymi. My to ogarniemy, spokojnie.
Nie zabierajcie nic im, nie? Jeśli chodzi o policjantów, nic im nie zabierajcie.
Pewny jesteś?
Czemu nie?
Gdzie dziadka dać?
No tu go nie bierz przed bar, no kurwa, zaraz cię trafią. <laughs> Do tyłu go daj, ktoś go odbierze.
Dlaczego nie możemy... A, dobra.
Kurwa.
W porządku, stary? Stary?
Ta joga coś strzela do celu, no.
W porządku, tylko mi wybiegacie pod lufę co chwilę. No kurwa, mówiłem, dwóch przy drzwiach, tylko ja i Kruk, nie biegajcie tu. Jeden leży.
To jeden tam już został.
Drugi leży.
Ładnie. Blokowuję wyjazd.
Dobra, ktoś ze mną wbiega do środka.
Dawaj, biegamy, biegamy spoza.
Dziadzia w kamacie.
Przenosimy pakunek do Karakara.
Odkuj mi dziadka.
Wszyscy.
Położenie.
Dobra robota.
Ale się zjarałem. Uff, ale się spiskałem. <laughs> Ładnie, ładnie. Dobra, i chyba wszyscy są już uziemieni. Spakowaliście tego?
Mamy ojca w Karakarze.
Dobra, jak spakowany, to przeszukuję policjantów i rura stąd.
To przeszukujemy, tak?
Poli- Nie, nie, policjantom nic nie zabiera.
Okej. Dobra, jak nie, to nie.
Po prostu się jak najszybciej zwijamy.
To jeden jest zakuty.
Chyba ustalili sobie jakieś zasady eventu, ale nie podzielili się ze mną nimi. Sprawdźcie auta, czy macie sprawne, jak nie, to dajcie znaka, będziemy coś organizować. Nasza karakara sprawna.
Czarna, gdzie jest twoje Camacho?
Stary czterech mówiłem, że za łatwo? Nie, ja tylko dobijałem, więc wiesz.
Camacho jest po drugiej stronie ulicy, zaraz pan podjadę.
Dobra, przegrupowanie przed barem. Dziadek gdzie jest?
U nas padł tylko dziadek.
Dziadek w którym aucie jest?
W Weronie.
We Weronie.
To pakujemy się do auta, Weron na szpital, my osłaniamy.
Jeden do mnie, Camacho, łacia tego.
To możesz zabrać dziadka, a my zajmiemy się z czarną przewozem pakunku.
Po co tak ustalili, to ja nie rozumiem.
Tak wszyscy razem jedziemy, to dawaj na szpital
Że nikt sobie nic nie zabiera i nam też by nie zabierali, no to kurwa jaki to ma sens? Naprawdę nie rozumiem po co tak. W sensie, no kurwa mogli się zapytać chociaż zdanie, ale to moim zdaniem to idiotycznie ustalili.
Jedź, jedź.
Jakby coś takiego, to P D wiedziało, że mogą wszystko zabrać, bo im nic nie zabierzemy, a my tego nie wiedzieliśmy, więc się, się martwiliśmy, czy brać S M G, czy nie brać. No kurwa, takie moim zdaniem... Ach, bez sensu, nie?
I teraz nam mówią po tym, jak już zaryzykowaliśmy najlepszy sprzęt, nie? To niezły event, na którym nic nie kompletnie, <laughs> nic z tego nie wynosimy kompletnie, nie? Kompletnie nic. Dobrze było.
Hmm?
Było zamieszanie przy tych drzwiach niepotrzebnie, ale się ogarnęło. Tak i cała amunicja poszła, kurwa, kupę rzeczy żeśmy stracili na tym komu i nic z tego nie zyskaliśmy. Bo oni się tak między sobą we dwójkę ustalili.
Spizgusz.
No zajebiście, no.
A, odkuć.
No.
Wychodzi na to, że tylko Hope na tym coś zyskała, nie? Znaczy wiecie, no i, i tak nie jestem jakiś nastawiony na, na dobra materialne na serwerze, ale uważam, że to jest niesprawiedliwe po prostu, że policja wiedziała, że my ich nie możemy przeszukać, a my nie wiedzieliśmy o tym, że są takie zasady. No i kurwa. <laughs> Takie... I zresztą co to w ogóle za umawianie się, że nie można kogoś przeszukać, ja pierdolę.
Czarna.
No.
Amunicja, bandaże, bronie, jeżeli oni wzięli dwa apeki podobno, no to byśmy mieli dwa apeki do podziału, to, to zawsze coś, nie? Zbiorę sobie, że to event nic z tego nie macie i problemu nie było, to o co już chodzi? No bo nie wiedziałem o tym, że nie możemy przeszukiwać. Myślałem, że my wie, możemy, nie?
Co tam chciałaś?
Myślałem, że możemy. No kurwa stary, no skąd miałem to wiedzieć? Dowiedziałem się teraz.
Budził się ojciec.
Bo mi, mnie nie pytali o zdanie, nie mówili mi nic na ten temat. Po prostu tak zarządzili między sobą.
Idziesz zobaczyć go?
No ja wiem, czy to dobry pomysł. Jak gracie pod... O Jezu, ten co kurwa zaczyna, weź tam chłopie. Ochłoń trochę, co?
Dobra, myślę, że skręcamy się stąd, no nie pod szpitalem.
Ochłoń troszkę. A, spierdolka chyba, nie? Coś są?
No.
Będziemy go zabukrować na jednym domku.
Wszyscy powiedziałem, to kieruj.
Tak jakby cię kolano mnie nie boli.
Nie.
Widziałeś?
Nie no, dobra forma dzisiaj jest, no.
Sta stara forma normalnie.
No.
Czułem się jak za czasów Cortezu. A, takie piu, piu, no.
Tacy. Mercedes tam ryzykował sporo, nie?
Co to za słuch?
No. Eee, nie wiem, moim zdaniem powinni się skonsultować z administracją, że ustalają sobie takie swoje zasady konwoju. Jakby ja do tej pory nawet nie wiedziałem. Uważam, że to jest całkowity bezsens. Całkowity bezsens, bo różnica między P D a krajem jest taki, że P D sobie za darmo wyciąga rzeczy z szafy, a my musimy na to orać jakiś tam czas i sobie to przynieść, no nie? Teraz mimo tego, że my wygraliśmy, to bardzo dużo straciliśmy i jedyne co wynosimy z tego eventu, no to...
Go punktujemy u nas?
No to nie mam pojęcia, nic mi nie mówiła. No tak.
Ej, mojego pokoju nie oddaję, bo może, może to być twój teść, ale nie oddaję.
Okej, chyba jednak go wywożą do jeziora.
Ale tam gdzie ciała chowamy, dobrze.
A. Wiesz, pod względem ekonomii jest to bez sensu, nie? Jakby jakiś... <laughs> Po co robić event, który ma takie zasady, na których jedna strona tylko traci? No bo tylko my mogliśmy stracić w tym. Tylko my. Jakbyśmy nie dowieźli, no to wtedy Hope tam sobie odgrywa jakiś wyjazd, czyli C K postaci. Jak teraz ugraliśmy, no to i tak straciliśmy kupę itemów, nie? Czy wygramy, czy przegramy, to i tak jesteśmy w plecy. No, wiesz, tragedii nie ma, nie? Ale po prostu, po prostu jestem z...
Co?
zaskoczony tym ustaleniem i mi się nie podoba. I tyle, nie? Ale no końca świata nie ma oczywiście.
Hej.
Ojka.
Naklejka?
Powiem ci, nieźle to wyszło, nieźle. Całkiem sprawnie.
Szybko.
No, całkiem, całkiem sprawnie, tylko że mi coś amunicja prawie skończyła.
Ty, wiesz, Ty, co ci się skończyło?
Amunicja mi się prawie skończyła.
A ile miałeś?
Ty wiesz w ogóle jak Kurwa, ojciec ma głos?
Prawie trzysta.
Ho, ho, ho.
Nie, nie widziałem.
Cicho, cicho.
Kurwa, co on w tresie?
No.
Już lepiej?
Tak. Najlepiej bym sobie usiadł.
O kurwa.
Co?
Czekaj, coś ci tu zorganizuję. Chodź na te schodki.
Mi się poszło super, no tak.
Pomogę ci, chodź.
Czy gramy, czy przegramy jeden chuj?
Ty się dobrze czujesz?
Nie, pełny luz, pełny luz.
Na pewno?
To ziele poszło w ruch.
To super.
Bandaż też. No, już nic nie.
No to co? Betonowi chłopcy.
<laughs> Ty ładnie tymi rękami machasz.
Betonowi chłopcy. Ra, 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 ra. Betonowi chłopcy.
Dobrze, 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 dobrze.
No po prostu, po prostu musieliśmy go wyciągnąć za krat i zrównać go, zrównać policję z betonem, no to dokładnie.
No.
Betonowi chłopcy.
Skąd tę książkę miałeś?
Już śpiewniczek pewnie. Wszystkie hity tej, tej zimy tam ma.
Człowiek orkiestra.
Co ona powiedziała na radiu?
Nic nie słyszałem.
Też nie.
Co ty mówiłaś?
Czy podeszlibyście tutaj?
Okej.
Możemy.
Ojej.
Przede wszystkim na starcie to chciałbym podziękować wam wszystkim, jak i każdemu z osobna za pomoc, której, którą właśnie mi daliście. Daliście mi szansę na nowe, spokojne życie.
Ja wiem, czy tak jest
Znaczy ja nie wiem, czy, czy to takie spokojne życie będzie. Mhm.
Nieważne jakie w sumie, ale życie.
Teraz, który to pająk, a który to beton?
Żyć.
Hmm. Wiadomo tego.
No tak.
Ja będę za to dozgonnie wdzięczna każdemu z was z osobna za naprawdę dar, który mi daliście dzisiaj. Bo żeby zobaczyć i móc normalnie porozmawiać z tym człowiekiem na wolności, no to kosztowało wiele smutku i cierpienia, żeby dotrwać do tego. Dzięki wam się w końcu udało.
Spoko, kupisz mi nowe buty, bo już mi się rozpierdalałem, będę, będę szczęśliwy.
Bez was bym sobie, no... To jest ten gadatliwy. Nie wiem, No, pewnie możesz kojarzyć.
Co ja gadatliwy? <laughs> Ale ty...
Rozumiem.
No, to...
To mam nadzieję, że cię
Bez was bym sobie nie poradziła, po prostu. Nie byłoby takich szans. Jestem wam dozgodnie wdzięczna wszystkim.
Weź, bo mi się popłaczę zaraz.
Weź.
No.
Rodzina to rodzina, nie?
No weź, no.
A ja myślę, że bardziej... <clears throat> Jogę masz przedstawić tak się. No, my się skręcamy, miłego dnia, dziękujemy za szybką robotę. Pa, pa.
Spoko było znowu zobaczyć.
Wzajemnie.
A, <clears throat> super, super spotkanie. Do zobaczenia.
Mm, możesz chwilę poczekać?
Hmm?
E, moglibyście nas zostawić w trójkę?
Tak, pewnie, że tak.
Jasne, że tak.
Pewnie, że tak.
Powodzenia, ojciec!
Coś wymyśliła znowu.
Nic nie wymyśliłam. Chciałam się po prostu przedstawić prostemu ojcu, tak?
A, Bob!
Dzień dobry.
Dobry.
Tato, to jest...
Miło mi.
<laughs> Jakby ci to prosto z mostu powiedzieć, wiem, że możesz tego y, dobrze nie przyjąć, jak to za każdym razem bywało, ale y, osoba najbliższa memu sercu.
Mam ochotę powiedzieć, że do mnie też mówi tato czasem.
Zaraz po tobie oczywiście.
Co?
Co?
Znowu masz chłopaka.
Jak znowu? Żadnego nie mogłam mieć przy tobie.
Jak to nie mogło? Po prostu mi nie podpasowali.
Normalnie.
Mam nadzieję, że tutaj będzie inaczej.
Jak widzisz, jest inaczej.
Czarna, nasze radyjko.
A, powiem ci trochę przez to więzienie zmieniło i najważniejsze w sumie, żebyś to ty była szczęśliwa, nie?
Dzięki, powodzenia.
Ale że musiałeś dziewięć lat myśleć nad tym, żeby to zrozumieć, dziękuję. Chociaż jeden plus z tego wszystkiego.
Mm-hmm, nie na storka, tak to nie.
Cieszę się, że mieliście okazję się poznać.
Zepsuję im moment.
I mam nadzieję, że jeszcze nie raz będzie okazja porozmawiać. Teraz, kiedy już jest wszystko w porządku.
Lubi pan może tequilę?
O, tequila pewnie, że da.
O, no to się dogadam.
No pewka, że da.
To trzeba się na jakiś dzień umówić.
Ty to na razie...
Jasne, zostawię żonę w domu i przyjdę.
Dobra.
Ty to na razie powinieneś odpoczywać, a nie myśleć o alkoholu. Ja rozumiem, że pierwszy raz wolność i tak dalej, ale daj sobie na wstrzymanie, bo to, co zażyłeś, daj sobie parę dni. Okej? Ja ci potem przyniosę każdy alkohol, jaki tylko będziesz chciał.
Nic mnie nie pobudzi lepiej niż szklanka tequili.
Każdy alkohol dostaniesz, naprawdę. Tylko po prostu odczekaj chwilę, proszę.
Mm. Mm, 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 mm.
No niech będzie, ale już zacznę zbierać list.
Mm, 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 mm.
Wszystko.
Co tam się stało?
Dostaniesz wszystko, co tam potrzebujesz, tak?
Maila od księgowej.
Dobra.
Zawsze się martwię wtedy.
Długo się znacie?
No, będzie już trochę, będzie.
Od samego początku, jak tutaj przyleciałam.
Tak naprawdę.
To dobrze, że będziesz miała kogoś bliskiego. Komuś, komu będziesz mogła zawsze zaufać. Ale z drugiej strony też współczuję. Jak ją znam, to czasem zdarzy się zrobić jakąś głupotę. Ale to trzeba się przyzwyczaić.
Wydaje mi się, że musisz już iść odpocząć.
Oj, tam gada.
Tak, zdecydowanie.
Rozmowy zawsze mi pomagają.
Nie, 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 nie. Do środeczka i odpoczywam.
No, niech będzie. Do zobaczenia, panie Bob.
A, do zobaczenia, do zobaczenia. No. Jak wrażenia?
Nie wiem, jak mam ci dziękować po raz kolejny.
Oj, dobra, już nie przesadzaj.
Nie wiem. Wrażenia?
Praca, praca, no.
Praca, praca. No właśnie nie taka praca, praca. Nie dla mnie to, to nie była do końca praca, praca. Sam dobrze o tym wiesz.
Teraz jest normalna. Yy, normalka, pełny luz.
Mimo wszystko to, co wczoraj się wydarzyło, to jednak postanowiłeś się mi pomóc, a to ogromnie dużo dla mnie znaczy i no cóż, zostaje mi teraz tylko czekać, aż będziesz chciał porozmawiać też i o tamtym, żeby może jakoś załagodzić tę sytuację.
Mm. A, pewnie kiedyś tak, no. Co się stało? On ma spotkanie chyba. No, chyba tak. Tak. Para pa pa, para pa pa, para ra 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 ra, pa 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 pa, para pa pa, pa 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 pa.
Jeszcze raz, jeszcze raz dziękuję najbardziej, jak tylko się da.
Tak, w porządku.
I mam nadzieję, że jeszcze porozmawiamy.
I masz czym jechać, czy nie bardzo?
Myślę, że z Czarną się dogadam. Mhm.
Okej. W porządku.
Lecimy już na bazę jak coś, pa pa.
No i zajebiście, kurwa, dobra robota, gościu, to właśnie robi.
Hejka. Zawsze możesz do nas podjechać ze mną i sobie tam poczekasz.
Wreszcie mam ponad milion na koncie, no, wracam
Tu chyba to nie macie.
W sumie dobry plan.
do żywych.
Okej.
Chodź, chodź.
Siemka Piotrze.
Siema Piotrze, siema Piotrek. Dzięki za gwiazdki. Dzięki, dzięki. Cieny, cieny.